Witam Was, moi drodzy, na kolejnym filmiku. Dzisiaj zgodnie z moimi przypuszczeniami samica kalifornijska się okociła. Wykot był już wcześniej, 4 dni temu. Niestety ja byłem chory, jeszcze trochę jestem i nie byłem w stanie zobaczyć do gniazda, ale może i to i dobrze. Dzisiaj jestem w stanie i pokażę Wam całe gniazdo, ile jest sztuk i jak to się prezentuje. O, zobaczcie sobie. Oczywiście jest wcześnie rano, dlatego później będę karmił. Dałem tylko granulek. I zobaczcie, tutaj jest gniazdo. Gniazdo jest identyczne w tym miejscu, co kiedyś jak miałem francuskiego barana, to w tym samym miejscu zrobił właśnie. To ciekawe. I zobaczymy sobie. O, coś tutaj jest. Jest tutaj coś. O, zobaczcie, jeden jest. Sam już tutaj porasta włosem. 3, 4, 5, 6. Jest 6 sztuk. Więcej nie ma. No zobaczcie już. Nie martwcie się o to, czy to samica ich odrzuci, czy później zagryzie. Nie, nie. Ta samica już nieraz się u mnie okociła. Ona mnie dobrze zna. Pozwala mi na takie ruchy w gnieździe. Ja je sobie odłożę i zaraz ją pogłaszczę. Więc bez problemu. Jej to nie przeszkadza. Także tak to wygląda. Gniazdo jest ok. Zobaczymy, jeżeli coś mi się uda nagrać, to dogram coś jeszcze do tego filmu, jeżeli nie, to będzie na tyle. Może zrobimy później sałatkę dla papug. Pokażę wam, jak ja to robię. Więc widzimy się później. Zrobiłem już sałatkę. I teraz to, co mi zostało, obierki z ogórka i marchewki, dam królikom. Z tego względu, żeby się nie zmarnowało. Porówno w miarę. To jeszcze damy. No i wsypał, ale to nie szkodzi.
I to tam resztę samicy. O. Ona na pewno tym nie pogardzi. No zobaczcie. Teraz wam pokażę moją sałatkę dla papug. Ja już ją sobie przyniosłem, bo ciężko było wszystko przynieść naraz. I tak. <clears throat> Tak to wygląda. Papugi to bardzo lubią. Ja im ogólnie daję jabłka, marchewki, ogórki, borówki, maliny, truskawki w sezonie, banany, kiwi. I za tym akurat najbardziej przepadają, to najbardziej lubią. Zawsze to znika jak najszybciej. I po prostu sobie ładujemy. Najwięcej daję właśnie Chińczykom, bo one najwięcej tego jedzą. Ogólnie w planach mam, no jeszcze trochę ta folia będzie tutaj, ale ogólnie w planach mam przyrobić te drzwiczki na takie metalowe, na całą wysokość. Tylko dajcie znać, czy papugi wyrzucają miski z obrotowych misek, bo co się dzieje z tymi miskami, to jest jakaś tragedia. Tutaj widzicie, że one są podziurkowane, ale specjalnie po to, żeby na drucikach je łapać. Bo co nie wcześniej jak było zrobione normalnie, to jak przychodziłem, to od razu wszystko było wywalone na ziemi i strasznie się marnowało wszystko, bo z ziemi tego nie zjedzą. No. Póki co to działa, ale nie podoba mi się to i będę musiał coś wymyśleć, bo tak być nie może. Dobra. Wodę oczywiście mają. Nie pokazałem, ale będę później dolewał jeszcze. Tutaj nie mają wody. Rozelle. O, rozelle właśnie najbardziej brudzą wodę.
Kurczę, ciężko z jedną ręką. Nie wiem. Na razie was tutaj postawię. Trzeba... Właśnie, wczoraj było jabłko, zobaczcie, wszystko. To jest miska na wodę. A tutaj jest same jabłko potarte. Rozele lubią tak przerzucać. Dobra, zaraz wracam. Dobra, mamy miski opłukane. Teraz sobie wleję wodę. Tu mam wodę miskę od różanych. Przy okazji to zrobiłem, żeby było szybciej. Powoli, muszę teraz to zmienić. Kurczę. Właśnie wolałbym miski obrotowe, nie? Bo to jest dużo wygodniejsze, tylko nie wiem, jak się sprawdzi u chińskich szczególnie, bo to jest dla mnie najważniejsze, żeby nie wyrzucały ich. Dobra, i teraz warzywa. Oczywiście świergotkom też damy, żeby nie było. Tylko że świergotki właśnie niestety u mnie nie chcą jeść warzyw. Nie wiem dlaczego, może u poprzedniego właściciela nie jadły i nie są nauczone. No ale u mnie ciężko z nimi. To jeszcze muszę wysypać. I reszta będzie dla świergot. Kurczę. Spytacie pewnie, czemu zrobiłem takie małe drzwi tutaj. Otóż wcześniej nie było tego przeciąga, jak pamiętacie. No i bałem się, że będą mi uciekać, ale... O, patrzcie. Samiczka podszedła tutaj blisko. Ta samiczka się najmniej boi właśnie z wszystkich. Jeszcze samczyk Rozelli też tak jest. Soli podchodzić. Czekajcie, postawię was tutaj. I zaplątam jakoś.
Tu miskę. O tak. Nie wiem, co widzicie aktualnie, ale wybaczcie mi za to. Poczekajcie, bo jeszcze jeden drucik. Dobra. Dobra. Powinno być ok. Nie powinno tego zrzucić. Dobra. Zobaczcie. Podano do stołu. Teraz będę zajadać. Idziemy do świergotek. U świergotek ostatnio zmieniłem właśnie karmidło. Zrobiłem coś z takiej podstawki pod miskę. I tak to wygląda, widzicie. Tutaj było wczoraj jabłko, będę musiał to zdrapać, wyrzucić, ale to zrobię no bez was, bo jedną ręką tego nie pójdzie zrobić. Mamy naładowane. Tyle wystarczy w zupełności. Tam uciekł na sam koniec. Dobra. W tym odcinku to by było na tyle. Oczywiście z góry wam dziękuję za 125 subskrypcji. No, jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu. No i jeszcze kto nie zasubskrybował, zachęcam do tego. Zostawcie łapkę w górę, jeśli się podobało. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.